Siema, jestem Domino 121. W dzisiejszym odcinku sobie pokażę wam nową serię Jurassic World The Game. Ogólnie <clears throat> wiem, że mam jednego fana tutaj Jurassic World The Game. Wspominamy o Wojtku. No i dzisiaj będę wam pokazywał, <clears throat> co tam u mnie nowego, co tam u mnie w Jurassic World The Game. Pokażę wam mój świat i tak dalej. A na końcu tu sobie otworzymy tą paczuszkę, mystery paczuszkę. Dobra, ogólnie teraz wam pokażę moje dinozaury. Jest tak, mam jednego takiego. Czekajcie. Mam jednego takiego. Gunlong, Tropodros, Luch, Rapper, Triceratops, Toengozaur, Kolondrych, Bointozaur, Argentozaur, Diploloculus, Utahraptor, Pyroraptor, Karondozaur, Diplodok na 10. poziomie i mamy moją hybrydę na poziomie 5, Alangozaur. Tutaj mamy Stegozaura, Dankozaura, Superera. Stegozaur to też był super rare. Tutaj mamy takiego superera i oczywiście legendarnego Tyranozaura Rexa. Ogólnie bardzo dobrze nim się walczy w walkach. Ok, teraz wam pokażę moje budowle takie. Nie będę czy tutaj mi podnosi o 1%, to mi podnosi o 2%. To mi daje 449 monetek na 30 minut. To 2940 na 7 godzin.
To na 2 godziny, na 2 godziny i ileś tam minut <clears throat> daje trochę monetek. Ogólnie tutaj jest jeszcze taka budowla, co daje 100 na 5 minut. Dobrze, teraz wam pokażę, że battle. Tutaj mamy Battle Stage 13. Ogólnie ja dopiero od jakiegoś półtorej miesiąca gram w Jurassic World The Game. Dobra, tutaj mamy takie, takie i eventy. Dobrze, ogólnie w takim razie teraz przechodzimy do jednego z ciekawszych momentów tego odcinka. A jeszcze sobie, zanim to zrobimy, to jeszcze sobie oczywiście pozbieramy. Tutaj już 13 level mam. Dobrze. Ok, teraz możemy właśnie teraz otworzyć sobie tą paczuszkę, więc klikamy i trzymajcie kciuki. A jeszcze, o, sorry, zapomniałem, ale ze mnie gapa. Tutaj jest jeszcze taka, co 718 na jedną godzinę, ale gapa ze mnie. Okej. A więc raz, dwa, trzy. Klikamy, lecimy. Dobra, teraz klikamy, trzymajcie kciuki. Pyk. 40 DNA. 10 tego, 40 DNA i Triceratops, którego już miałem. Co się stało? A, sorki. Musimy zrobić chwilę cięcia, bo coś się tutaj stało. <clears throat> Dobra, ogólnie coś mi się tutaj spsuło. Cały czas mi takie coś wyskakuje. Jak dobrze widać, że mam 5 paseczków Wi-Fi. Nie wiem, co się stało. Więc jednak zdążyliśmy trochę z tym odcinkiem. <clears throat> No a jeśli odcinek Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz. Widzimy, jeśli chcecie następny odcinek z Jurassic World The Game, musicie dać pod tym filmem <clears throat> 5 łapek do góry. Ja coś próbuję naprawić to. No i pa pa.